Dzień dobry, guru, witamy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że macie piękny dzień. Bitcoin spadł, więc dodałem zero przecinek pięć B T C do transakcji. Chcę dodać jeszcze pięć Ethereum. Wcześniej chciałem dodać pięć Ethereum sto czterdzieści pięć E T H, a moja transakcja B T C to siedem i pół B T C. Nie dodałem E T H, bo chciałem to zrobić na wideo. Bitcoin spadł do stu jeden tysięcy trzystu dolarów. Kupiłem dokładnie pół Bitcoina w tym momencie. Odbicie do stu dwóch, spadek ze stu dziewięciu. To było, gdy Trump objął urząd. trzydzieści min do stu dziewięciu, spadek do stu jeden, odbicie do stu siedmiu, potem sto dwa. Dziwne. Dziwny wolumen przed inauguracją, spadek następnego dnia. Ludzie zastanawiają się, czemu inni panikują. Czy dodałem tu więcej bitcoinów? Pokażę to w filmach z marżą trzy przecinek sześć biliona. jeden przecinek dwa miliona widzów. Cena bitcoina na żywo. Ustaw to na T V. sześćdziesiąt tysięcy bonus z Bybit. Główna giełda. Zeskanuj kod. Zapisz się na kursy. Zostań studentem, nim stanie się uczelnią. trzysta trzydzieści trzy do trzy dolarów za kursy. Giełda pełna ludzi znających cenę wszystkiego, ale wartość niczego. Inwestor sam sobie problemem. Nawet jego najgorszy wróg to prawdopodobnie on sam. Benjamin Graham. Jesteśmy w fazie chciwości, nie ekstremalnej, ale chciwości. pięćdziesiąt dwa opłata ujemna. sto dwa tysiące dolarów jest dla mnie szalone, jeśli oglądałeś moje filmy. Na X od kiedy byliśmy na pięć. Mam posty, gdy byliśmy na pięć dolarów, pięć tysięcy dolarów czy trzy tysiące dolarów. To niesamowita podróż, nawet jeśli rok temu byliśmy na siedemnaście tysięcy. Nawet na początku, dwa lata temu, siedemnaście tysięcy. Widzisz moje transakcje. czterdzieści bitcoin po dziewiętnaście G T. Szalona podróż. Subskrybuj, lajkuj, włącz dzwonek. Przejdźmy teraz do analizy technicznej bitcoina. Jesteśmy, wchodząc w transakcję, moje konto spada do tysiąc dwieście sześćdziesięciu, cofając się z niedawnego poziomu. Wczoraj było tysiąc dwieście trzynaście, więc spadło około siedemdziesięciu tysięcy od szczytu, który widzisz tutaj. Dodałem pół bitcoina przy sto pięć. Dobrze byłoby zamknąć na sto dziewięć przy pompie na Trumpie, a potem po prostu kupiłem tutaj. To byłoby mądrzejsze. Przegapiłem te ruchy. Straciłem na wolumenie, który powinienem był złapać i to dziwne osłabienie od stu siedmiu do stu dwóch tysięcy. Mam siedem i pół bitcoina, dodałem dokładnie zero przecinek pięć. Zobaczmy, czy trafiłem idealnie. Chyba złapałem dosłownie dołek. Przejdę do świecy jednominutowej. Złapałem ją na dołku przy sto jeden dwieście na jednominutowej świecy. A teraz wracamy do stu dwóch tysięcy. Opublikowałem na X. Piękne pięćdziesiąt dwa K. Opłata fundingowa, jak mówiłem, nie jest wysoka. zero przecinek zero zero jeden, więc to nie jest pozytywne. Ethereum się cofa. Nie chciałem tego kupić, ale potem chciałem zrobić film dla was, choć już odbił się do osiemdziesiąt sześć, dodam pięć Ethereum.
Trump kupuje jak szalony. Firma prezydenta U S A, którą prowadzą jego dzieci, wykupuje światową wolność. Kupują teraz Bitcoina i Ethereum. Prezydent kupuje Ethereum i Bitcoina. Więc nie jestem w jednym punkcie. To moje transakcje. Widać tu, że moje altcoiny trochę spadły. Wczoraj było sto osiem, duże wahania. M C R T w górę, Uniswap sześć procent. Ile mam? Jeśli dodałeś Uni, mam sześćdziesiąt k. Kupię kolejne pięć tysięcy Uni, ale mam zlecenia na Uni po jedenaście dolarów i dziesięć dolarów. Sprawdźmy analizę techniczną Uni. Potem spojrzę na Bitcoin. Tesla spada przed otwarciem. Bitcoin sto dwa K, szczyt na wykresie tygodniowym. Przejdźmy do dziennego. Mamy podwójny szczyt na dziennym, ale wolumen rośnie, był wyższy szczyt i wygląda mi to na byczą flagę na czterogodzinnym, też bycza flaga moim zdaniem, ale mamy korektę. Myślę, że to może być potrząsanie rynkiem. Właściwie dlatego tu dokupiłem, bo czułem, że jest lekka panika, gdy prezydent kupuje bitcoina. Dziwne. Formacja W, też kubek z uchem, więc mój cel to sto siedemnaście tysięcy. Wolumen rośnie. Nie widzę spadku, wciąż silny wolumen. Mamy odbicie. Zobaczmy, jak otworzą się E T F-y. Spójrzmy na wykres godzinowy. Wybił się z tego trójkąta. Musimy wrócić do środka. Inaczej to niebezpieczne. Jeśli się załamiemy i odrzuci nas tu, możemy spaść niżej. Ale wtedy dokupię więcej, bo jak tylko ogłoszą rezerwę strategiczną, to będzie szał. Uniswap dwanaście siedemdziesiąt dolarów, korekta na Uni, patrz jak opada. Altcoiny zostały zmiażdżone w tym cyklu, ale udaje mi się je kupować całkiem tanio. Jeśli śledzisz moje filmy, wiesz, że sprzedałem je w dobrym momencie i kupuję po niezłej cenie. Wszystkie moje zakupy robię na spadkach. Kupuję po niższych cenach niż obecne, więc zarabiam na tych dołkach, co jest świetne. Spójrz na ten symetryczny trójkąt formujący się na Uniswapie. To bycze, zgodne z trendem. Trend jest twoim przyjacielem. Bycza flaga, taka sama jak na Bitcoinie. Zamierzam więc dodać więcej do Uniswapu tutaj. Cel to dziewięć do osiemnastu dolarów. Kupię kolejne dziesięć tysięcy. Ile mam? sześćdziesiąt tysięcy? Myślę, że gotówkowo mam pięćset dziewięćdziesiąt pięć. Sporo zainwestowałem. Nie mam dużo gotówki, jestem mocno zaangażowany w rynek, więc lepiej zostanę trochę przy gotówce, bo używam jej do moich transakcji. Ciekawe.
Ok, zostawię tak, ale Uniswap może być do kupna. Poczekam na sygnały kupna. No i znowu moje transakcje Ethereum i Bitcoina. Przejdźmy do Ethereum. Właściwie nie, chcę zobaczyć Teslę. Właściwie nie, chcę zobaczyć Google. Dodałem do Google dziś rano przed otwarciem rynku. Ustawiłem zlecenia kupna Google. Na wykresie tygodniowym widać ostrzegawczy wzór. Duży trójkąt wzrostowy, ale dla mnie wygląda to raczej jak rakieta. Nie przypomina zwykłego trójkąta, który się załamuje, bardziej jak start rakiety. Widzisz, to jakby pchało się w górę. Teraz powodem, dla którego kupiłem, jest wskaźnik P E. Patrząc na P E Google, jak wiecie z kursu analizy fundamentalnej, to co widzisz w przypadku Google jest niesamowite. To właśnie chcę wam pokazać. Kapitalizacja dwa przecinek cztery biliona dolarów, ale P E tylko dwadzieścia sześć. Każdy z kursu wie, że dwa przecinek cztery bilion kapitalizacji przy P E dwadzieścia sześć to świetny wynik. A do tego zyski są oszałamiające. Spójrzcie na ich roczne przychody z zeszłego roku. W ciągu roku zarobili trzysta siedem miliardów dolarów z dwadzieścia cztery procent marżą. Rok wcześniej dwieście osiemdziesiąt miliardów, a jeszcze wcześniej dwieście pięćdziesiąt miliardów, a przed tym sto osiemdziesiąt dwa miliardy. Ich przychody rosną kwartał po kwartale. W ostatnim kwartale zarobili osiemdziesiąt osiem miliardów z dwudziestu dziewięciu procent marżą zysku, więc kupiłem trochę. Pamiętaj, musisz sam zrobić własne rozeznanie. To może być klin wzrostowy, który nieco się załamie, więc uważaj, jeśli chcesz kupić bezpieczniej, to sto pięćdziesiąt cztery. Zająłem tu małą pozycję, ale chcę kupić więcej. Nie sądzę, żeby wróciło do osiemdziesięciu, sto pięćdziesiąt dwa to potencjalny poziom zakupu. Mało prawdopodobne, że wrócimy do dołków covidowych. Nie widzę takiej możliwości. Może sto trzydzieści cztery jest też możliwe. Ale zaczynam D C A tutaj, bo myślę, że będzie pompka, przychody wszędzie rosną. Dołącz do nas na Telegramie, osiemset pięćdziesiąt jeden osób online dyskutuje, to jest międzynarodowe, więc wszystkie języki, możesz zdobyć wersję premium Telegrama i przetłumacz czaty tego gościa, co trochę wrzuca na konto. Zarządzaj ryzykiem, nie ryzykuj więcej niż pięć procent na trade, trzy procent lepiej. Chyba że jesteś pro, wszystkie linki są poniżej. Zejdź niżej, zarejestruj się, Weex rozdaje, jest nagroda Mercedes G L A, kończy się dwudziestego siódmego stycznia dla konkursu tradingowego, linki poniżej, Bybit sześćdziesiąt k bonus, mój główny, jeśli traciłeś na giełdach lub nie ufałeś giełdzie, Bybit to druga największa i moja ulubiona do tradingu Weex daje dwieście dolarów bonusu na start. U S A, U K i Australia, świetna giełda Bitunix bez K Y C, pięć tysięcy pięćset dolarów bonusu, james crypto group kropka com dla kursów i Telegramu. Wybiorę zwycięzcę sto dolarów z tego posta, mam sto czterysta followersów, trzy osoby wygrają sto dolarów. Skomentuj post, oznacz trzy znajomych, followuj wszystkich z listy czterdzieści sześć tysięcy osób.
Wybrałem już jednego zwycięzcę. Wybiorę według najbardziej lubianych. Wybieram tego gościa, Jamesa, czarodzieja krypto. Zawsze daje nam świetne analizy. Dzięki za porady i analizę techniczną. Nie ma za co. Wygrywasz sto dolarów. Wybiorę jeszcze jednego zwycięzcę za dwa trzy dni. Sprawdź post poniżej i wygraj kasę. Śledząc tych świetnych ci goście są bogaci. Mówili wam, by kupować bitcoiny, gdy kosztowały trzy tysiące dolarów. A wy nazywaliście ich oszustami. Um, kocham was wszystkich. Miłego dnia i do zobaczenia jutro.